Za chwilę w CBeebies niesamowita przygoda ze świnką Peppą.
Kręciołki płyną do nas czerwoną łodzią. Następnie w CBeebies.
Cichutko. Słyszysz? Jeśli popatrzysz bliżej i bardziej uważnie, możesz wytropić kręciołki. Delikatnie, nie wystrasz ich. Kręciołki. Codziennie o 19:30 w CBeebies.
Cześć! Mam na imię Aneta. Zbliża się pora spania, więc przygotowuję się na pójście do łóżka. Macie już na sobie wygodne piżamki? Ja już swoją założyłam, ale dzisiejszy wieczór jest dość chłodny, więc owinę się jeszcze szlafrokiem. A na nogi założę ciepłe kapcie. Gdzie one się podziały? A, są. Jeden, drugi. Dwa ciepłe kapcie na dwie zmarznięte stopy. A wy jak przygotowujecie się na pójście do łóżka? Naprawdę? Musicie się przy tym świetnie bawić.
Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Dzień talentu.
Kolejny dzień w szkole dobiega końca.
Zobaczyć, jak wygląda biuro taty świnki.
Tatusiu, co ty robisz przez cały dzień w swoim biurze?
Wiele ciekawych rzeczy. Zobaczysz.
To budynek, w którym pracuje tata.
Dojechaliśmy.
Hurra!
Tak?
Dzień dobry, proszę otworzyć.
A witam, proszę wejść.
Ja też mogę nacisnąć.